Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was też w nowym tygodniu. Wprawdzie film nagrywam w nocy z niedzieli na poniedziałek, jest godzina pierwsza dokładnie, ale już mamy poniedziałek, więc rozpoczynamy nowy tydzień i w związku z tym wydrapię sobie dzisiaj cztery zdrapeczki. Trzy są, dwie są za dziesięć złotych i dwie za pięć. I mam tutaj przypływ kasy, bonus siedem, superlinię i mega pensję. Zobaczymy, jaki będzie początek tygodnia. Ja tak mam, że jak początek kiepski, to później jest lepiej. Ale nie zakładajmy od razu, że będzie kiepski. Pamiętam, w tamtą niedzielę drapałam na zakończenie i to był kiepski draping. No ostatni, odsyłam Was do ostatniego filmu. Yy, miły draping. Nie będę nic mówiła, zobaczcie sami. Czego ja tutaj szukam? dwadzieścia jeden, szesnaście, osiem i trzydzieści dwa. Mam trzydzieści, trzynaście, sześć, siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, osiemnaście, siedemnaście, czternaście i dwadzieścia siedem. G B M. Teraz wezmę sobie superlinię. Superlinie nie są dla mnie szczęśliwe. Fajnie się je drapie, bo tych symboli jest na tyle mało, że łatwo je dosyć ogarnąć. Wiecie, jak to w megaliniach bywa, nie? W ekstraliniach też jest dosyć dużo. A tutaj jakby y, widać wszystko dokładniej, jakoś tak. To znaczy na pewno je się drapie łatwiej. Zdecydowanie ja tutaj jakoś lepiej <laughs> widzę, ale niestety nie widzę kasy, więc super linie. Super linie nie są dla mnie takie szczęśliwe. Ale czasami je trzeba podrapać, prawda? Loda nie widzę. Klucz. Klucz.
Moneta i słoń. Kwiatek i biedronka. Biedronka. Kwiatek. Tu była korona. Kwiatek. O, Y się zmazało. Yy, tutaj mam balony. Balony. Tak patrzę, bo tutaj jest lód. Balony i arbuz. Nie widzę. Cytryna i krab. Muszę uważać na te kontrolne, ale coś mi się wydaje, że zdrapka jest pusta, bo nie kojarzę, żeby jakieś Y były. Ale w sumie tutaj dawno nic nie wydrapałam, to może jest coś pod Y. Parasol i popcorn. Yy, czapka i sakwa. Sakwa jest. O, cytryna była. Była czy nie była? Była. Krab też był. I tutaj mamy arbuz. Sakwa i czapka. No i ostatnie symbole. Gwiazda i dzwonek. Dzwonek jest, kwiatek był, ale słońca nie ma. Serce było. Yy, co ja szukam? Gwiazda i dzwonek. Ptaszka nie ma. No i tak jak myślałam, N Y R, zdrapka jest pusta. Czyli dwie za piątkę mamy puste. Dobrze, megalinie. Megalinie też nie należą do szczęśliwych <laughs> u mnie, ale może się to zmieni od dziś. Nowy tydzień.
Nowe szczęście. Szukam trzydzieści sześć, dwa, szesnaście, trzydzieści dziewięć i trzydzieści dwa. Mam jedenaście, trzy, dwadzieścia dziewięć, mega pensja, trzydzieści jeden, jeden, trzydzieści siedem, osiem, trzydzieści pięć, czternaście, czterdzieści jeden, dziewięć, trzydzieści osiem, siedemnaście, siedem i ostatni rządek trzydzieści trzy, piętnaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia osiem i czterdzieści. Niestety zdrapka jest pusta. C I H, G C, G H C. No dobra, ostatnia szansa. <laughs> Ostatnia szansa. W bonusie. Szukam albo pliku dolarów, albo siódemki. A co tutaj jest? Karta, wiśnie, gwiazda, diamenty, podkowa, kwiatek, piłka, klips, rower, narty, arbuz, cytryna, perła, kawa, chmury, zegarek, balsam, biedronka. Uuu, kochani, uuu. Yy, czy ja to mówiłam, że jak początek kiepski, to yy, koniec dobry? Ja tak mam, naprawdę. No cóż, <laughs> zaczynam wielkim albo małym, jak wolicie, okrąglutkim zerem, ale kochani, to nie znaczy, że nie będzie lepiej. Mam nadzieję, że będzie lepiej. To jest początek tygodnia, jest poniedziałek, godzina pierwsza w nocy, czyli sam początek, dopiero mamy godzinę, minęła godzina czasu.
I trzeba drapać dalej i zobaczycie, że będzie lepiej. Serdecznie Was pozdrawiam. Napiszcie co, napiszcie coś miłego, zalajkujcie, zasubskrybujcie i zapraszam już Was do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa!